Cześć! W tym filmie powiemy sobie, czym jest skoroszyt makr osobistych. Jak nazwa mówi, jest skoroszytem, czyli przede wszystkim plikiem Excelowym, który z definicji jest ukryty. Taka jest jego pierwsza właściwość. Druga jest taka, że zapisany jest jako plik binarny, czyli z rozszerzeniem X L S B. Powoduje to, że wszystkie informacje zapisywane w tym pliku będą za każdym razem wraz z uruchamianiem nowego pliku uruchamiane jednocześnie z tym plikiem właśnie ukrytym, czyli tym skoroszytem makr osobistych. I teraz jak to się w ogóle dzieje? A mianowicie przejdźmy do zarejestrowania naszego makra. W momencie, gdy chcemy zarejestrować nasze makro, mamy możliwość na tym etapie właśnie utworzenia skoroszytu makr osobistych. To jest sytuacja, która mówi, że jeśli do tej pory nie mieliśmy wcześniej skoroszytu makr osobistych utworzonego, to w tym momencie właśnie zostanie to po raz pierwszy wykonane. Dlatego też nazwijmy nasze makro S skoroszyt makr osobistych, czyli S M O. Skrótu klawiszowego nie będziemy wykonywać, tutaj nie będziemy podawać i wybieramy przechowuj makro w skoroszyt makr osobistych. Mamy również możliwość zobaczenia, że po rozwinięciu listy mamy tutaj jeszcze dwie opcje, czyli nowy skoroszyt i ten skoroszyt. Wybranie przechowuj makro w nowy skoroszyt powoduje, że makro zostanie przechowane w nowo utworzonym pliku i będzie mogło być uruchomione tylko, jeśli ten plik będzie otwarty w Excelu. Jeśli chodzi z kolei o ten skoroszyt, zasada jest taka sama jak powyżej, tylko w odniesieniu do aktywnego pliku, czyli tego konkretnego skoroszytu. Natomiast jeśli mówimy o skoroszycie makr osobistych, to makra przechowywane w skoroszycie makr osobistych mogą być uruchamiane z poziomu dowolnego pliku otwartego w Excelu. To jest niewątpliwie olbrzymia właśnie zaleta. Dlatego też, jeżeli potrzebujemy, aby zarejestrowane makro było w późniejszym czasie wykorzystywane w innych plikach, to właśnie powinniśmy wybrać tą opcję. Dlatego też wybiorę tą opcję i kliknę OK. I na tym etapie plik, czyli skoroszyt makr osobistych został utworzony. Tak jak wspomniałem na samym początku, jedną z cech jego jest to, że on jest ukrywany. I teraz możemy go edytować na dwa sposoby. Możemy go edytować bezpośrednio w Visual Basic, przechodząc na karcie Developer właśnie do Visual Basic. Możemy zaobserwować, że ten plik pojawi się dokładnie tutaj, jako nowy projekt, czyli nowy plik i kryje on w sobie właśnie między innymi folder moduł, w którym jest przechowywane na przykład dane makro. Na tym etapie spójrz, że w Excelu nie wykonujemy na tą chwilę żadnej operacji, dlatego w komórce A jeden wprowadzimy sobie, póki trwa rejestrowanie, na przykład aktualną datę, czyli kontrol średnik. Potwierdzam Enterem, zatrzymuję rejestrowanie i możemy zobaczyć, że Visual Basic właśnie w module dotyczącym Personal X L S B został zapisany kod, który zapisał naszą aktualną datę.
To jest moment, w którym możemy zobaczyć, że możemy dokonywać właśnie między innymi też edycji tego pliku, ponieważ oprócz tego, że ten plik został zarejestrowany, możemy oczywiście dopisywać tutaj dalszą składnię, możemy wkleić wcześniej zarejestrowane makro w innym pliku. Wystarczy, że po prostu stworzymy tutaj nową procedurę i wkleimy z poprzedniego innego pliku. Natomiast możemy ten plik edytować jeszcze w inny sposób, a mianowicie z uwagi na to, że jest to skoroszyt, mamy dwie możliwości. Albo faktycznie zarządzamy nim bezpośrednio w Visual Basic, czyli tam, gdzie utworzymy sobie nasze, nasze makra, natomiast możemy również zarządzać nim bezpośrednio w skoroszycie. Jak to zrobić? Na karcie widok, tak jak wspomniałem, plik jest ukryty, dlatego też spójrzmy, mamy tutaj polecenie odkryj. I teraz jeżeli klikniemy w polecenie odkryj, zobaczymy, że ten plik się tutaj dokładnie znajduje, czyli mamy do czynienia z Personal X L S B i to jest normalny skoroszyt. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli kliknę odkryj i kliknę OK, otwiera nam się dokładnie skoroszyt Personal X L S B. Samo rozszerzenie powoduje, że przede wszystkim plik będzie zdecydowanie szybszy w swoim działaniu. Zdecydowanie szybszy, dlatego też między innymi jest zapisywany w takim rozszerzeniu. Natomiast główną jego też cechą jest to, że on z automatu ląduje w folderze na dysku, który jest przechowany w folderze X L Start. Ten folder powoduje, że właśnie pliki, które się tam zawierają, automatycznie będą uruchamiane z każdym nowo otwartym skoroszytem. I dokładnie ten plik tam też między innymi ląduje. Natomiast no, możemy go oczywiście również ukryć, żeby nie był widoczny. Niemniej jednak zapisanie naszego pliku, który teraz widzimy z makrami, spowoduje, że oprócz tego, że ten plik, który teraz właśnie widzimy, będzie wykorzystywał te makra, to również nowo otwarty. Spójrzmy, kliknę F dwanaście, zapiszę w dowolnej lokalizacji S M O z rozszerzeniem X L S M, czyli z takimi standardowymi rozszerzeniem makr. I teraz gdybym na tym etapie próbował zamknąć ten plik, to możemy zobaczyć, że pojawi się komunikat i ten komunikat mówi, czy chcemy właśnie między innymi zareagować a propos tych makr osobistych, czy chcemy, aby on był dostępny, ten plik, przy uruchamianiu innych plików. Klikamy, że tak, dlatego też wybieramy opcję zapisz. Jeżeli zdefiniujemy teraz nowo otwarty plik, czyli otworzymy nowy skoroszyt, za każdym razem wchodząc do karty Developer Visual Basic widzimy cały czas Personal X L S B. Jeżeli przejdziemy na kartę widok, odkryj cały czas Personal X L S B. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie dlatego, że przechowywany jest w odpowiedniej lokalizacji, a ta lokalizacja podczas otwierania skoroszytu ma również otwierać i jednocześnie ukrywać właśnie plik personal. Gdzie ta lokalizacja się znajduje? Przechodząc na karcie do karty plik, czyli do miejsca, w którym możemy przejść do opcji, zauważmy, że przechodząc na kartę zapisywanie, jest tutaj podana ścieżka e, lokalizacji pliku autozyskiwania. Natomiast ta ścieżka jest również ścieżką, która jest pomocna przy odnalezieniu tego pliku. Dlatego też jeżeli skopiujemy sobie tą lokalizację, wybierzemy sobie eksplorator plików i wkleimy tutaj tą ścieżkę, to zobaczymy, że po wklejeniu otrzymujemy katalog dokładnie, w którym jeżeli będą pliki się tam znajdować, będą automatycznie uruchamiane wraz z naszym plikiem. I spójrzmy, personal X L S B. I to jest normalny, jak widzimy, skoroszyt, który po wejściu da nam oczywiście zawartość naszego pliku. Tak, czyli możemy zobaczyć, że w tym momencie jest on również uruchomiony, ale jak go odkryjemy, to widzimy jego właśnie właściwości. Natomiast co możemy tutaj zrobić? Możemy normalnie w naszym skoroszycie, w naszym arkuszu zapisywać wartości, więc spójrz, zapiszemy wszędzie wartości, zapiszemy zmiany, każemy tak naprawdę z powrotem ukryć ten nasz plik, zamkniemy zeszyt, zapiszemy zmiany a propos pliku makro skoroszytu makro osobistych i spójrz, że personal po uruchomieniu, po odkryciu swojej zawartości da nam dokładnie te wartości. Da nam dokładnie te wartości. Więc jak najbardziej możemy modyfikować, będąc w Visual Basic bądź samym pliku. I teraz jeżeli ukryjemy ten plik, zapiszemy, znaczy zapiszemy zmiany wychodząc, jeżeli uruchomimy dowolny skoroszyt pusty, pamiętajmy, za każdym razem mamy w tym momencie dostęp do tego pliku i do tych makr. Spójrz, przechodzę na kartę developer, wybiorę polecenie makra i widzimy personal X L S B S M O, czyli dokładnie zarejestrowane nasze makro. Dlatego też kolejną olbrzymią zaletą skoroszytu makr osobistych jest to, że możemy potraktować to na przykład jako taką bibliotekę. Tak, bibliotekę, w której będziemy przechowywali najbardziej potrzebne zarejestrowane makra, jakieś opisy tych makr, przechowywane skróty klawiszowe, czyli potraktujemy to jako plik, w którym chcemy mieć zawsze go pod ręką, tak? I jeżeli potrzebujemy się do niego szybko dostać, skopiować sobie z niego, z niego coś, to właśnie możemy te dane przechowywać w takim oto właśnie rozszerzeniu i pliku. Dlatego tym jest skoroszyt makro osobisty. Reasumując, jeżeli zależy nam na tym, aby pod ręką mieć za każdym razem zarejestrowane wcześniej makra, aby mieć tak naprawdę możliwość rozbudowy tych wszystkich makr i dalej ich przechowywać cały czas w tym samym pliku i mieć je cały czas dalej pod ręką, to warto podczas rejestrowania makr wybierać skoroszyt makr osobistych. To w tyle, co w tym filmie chciałem Ci przekazać. Dziękuję i zapraszam do kolejnego.